Dowódca rządu światowego, którego ja tak roboczo nazywam, podaje nam jeden z prawdziwych powodów wydarzeń w Kalifornii. Tym samym sugerując, że kolejna teoria nie jest spiskową. I ja jako jeden z tych teoretyków przychodzę znowu na zasadzie, a nie mówiłam. Po pożarach na Maui, po pożarach w Teksasie, w Australii, w Kanadzie dużo wcześniej i nagle mamy znowu te same związki, te same przyczyny skutkowe. Identycznie jak się ma sytuacja w katastrofach powodziowych i w obu tych katastrofach mamy znowu te same związki, tych samych sytuacji i okoliczności, które oczywiście, że racjonalnemu umysłowi mogą sugerować, że nie są to przypadki. Na szczęście skala jakby wybuchu tego, również tych okoliczności do masowej populacji jest tak wielka, jak na czasy tak zwane ostateczne, oświeceniowe, kiedy właśnie oczyszcza się zła energia z ziemi, przystało. To też jest jakby w ramach mojego zapowiadania, tak? Za każdym razem mówię, że to jest dopiero początek. Rzeczywiście, dając piękny płaszczyk, tak, pod przykrywkę do rzekomych zmian klimatycznych, które nas mogą zaraz znieść z ziemi. Ale w przypadku tych pożarów na Satanwood, jak ja to nazywam, bo jest to znacznie bardziej adekwatna nazwa zdecydowanie niż Hollywood, sprawy dosyć, że nie wiążą się z tą jedną teorią, która zawiera się w tamte wszystkie inne katastrofy, jak i z drugą, która również już chwilę wcześniej do nas dotarła i cały czas tak naprawdę dociera, rozwija się odnośnie właśnie zbrodni, prawda, związanych z nieletnimi, z dziećmi, Puff Daddy, czy jeszcze wcześniej Epstein i tak dalej. I nagle widzimy, że to wszystko właśnie pięknie, znaczy nie pięknie, zapina się w dzisiejszych tych wydarzeniach właśnie pożarowych i ma ewidentny ze sobą związek. Między innymi przez ewidentne sabotażujące okoliczności ze strony władz, takie jak w tym wypadku, gdy jeszcze prezydent Biden zakazał lotu samolotów strażackich wokół Kalifornii. Wcześniej gubernatorka Kalifornii przekazała prawie wszelkie fundusze właśnie z funduszów strażackich na finansowanie organizacji czteroliterowych plus, co już wcześniej właśnie spotkało się z dużym oburzeniem. Znowu mamy sytuację podobną do naszej, gdzie zbiorniki z wodą przeciwpożarowe zostały wcześniej wszelkie opróżnione, co sprawiło, że nie było wody do całej akcji, tak, gaśniczej. Wszelkie firmy ubezpieczeniowe wcześniej wycofały się właśnie tychże posiadłości, tak, z warunku ubezpieczania od pożarów, więc mamy już głosy strażaków, zwykłych strażaków, którzy twierdzą, że oni byli na to gotowi. Mamy ewidentne z lotu ptaka widoczne trzy podpalenia w trzech różnych miejscach, w trzech oddalonych od siebie równomiernie punktów. No i co jest oczywiste, płoną wszystkie posiadłości osób związanych z listą Epsteina, czyli związanych z najgrubszą hollywoodzką, amerykańską generalnie aferą pedofilską oraz no, przemytu ludzi, prawda, młodych kobiet, nie tylko zresztą, czym Ameryka bardzo głośno żyje od roku. Łącząc to z Związaną z tym wszystkim, prawda, aferą Puff Daddy'ego, gdzie również jego posiadłość spłonęła. I na wisienkę tego wszystkiego również doszczętnie po prostu wręcz całe betony, co jest, prawda, dziwne, spłonęły do ziemi posiadłości syna Bidena, który tutaj idąc jeszcze w głębsze rewiry, bardzo rozległe, aż po samą wojnę na Ukrainie, mamy tutaj no, wiele przestępstw na jego koncie, które również wyszły na światło dzienne, które wyciągnęły ich też Kongres amerykański, więc to nie jest tak, że jakieś, no, wiecie, no, wojenne po prostu konflikty, tylko rzetelnie sprawdzona, zweryfikowana po prostu przestępczość ze strony Bidena, mnóstwo, mnóstwo afer na tym koncie, również związane właśnie z małymi dziećmi, po wycieku danych z jego komputera i tak dalej, i tak dalej, oraz korupcji na Ukrainie w związku z nim, oraz mieszanie się w wybory ojca i tak dalej. Anyway, więc oczywistym jest, że cały świat świadomy twierdzi, że zostało to spowodowane, żeby zatracić wszelkie dowody na te wszystkie przestępstwa, które wiążą te osoby przed zmianą tutaj, prawda, tronu amerykańskiego. Aczkolwiek dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ uważam Donalda Trumpa za jednego z nich. Co pewnie tutaj wielu moich hejterów, prawda, zadziwiłam, jeśli w ogóle dotrwali do tego momentu i umieją słuchać ze zrozumieniem, co ja mówię, bez swoich fanaberii. I powracając do początku filmu, my natomiast mamy również drugi tutaj powód, który powoduje, że pięknie to jakby stanowi podłożenie do wielu, wielu celów, również do agend realizacji, w tym do tej, która właśnie stopniowo jest wyrażana na przykładzie tych różnych właśnie katastrof, prawda, środowiskowych, zaczynając od Maui, gdzie pokazując bardzo ciężkie dowody, które demaskują władze amerykańskie, zaczęto mnie, że tak powiem, tutaj cenzurować, zaczęłam być na muszce, bo posiadałam materiał, który usuwały wszelkie służby CIA i tak dalej z całego internetu. Więc mnie i naszego środowiska, prawda, takie sytuacje w ogóle nie dziwią. Wiemy, że to jest tylko po prostu no, kolejny z nich i na pewno nie ostatni. Do czego zmierzam? Do jednego z głównych założeń, tych najbardziej diabolicznych, o których ostrzegamy, tak, czyli o tworzeniu tych cyfrowych więzień, które właśnie mają być tak zwane bardzo manipulacyjnie, prawda, przez lewicowe środowiska mają być nazywane jako inteligentne miasta. Natomiast w praktyce wiemy, że jest to coś, czego świat nie widział i zdecydowanie nie chciałby wprowadzić. I tu właśnie wprowadzamy to do słów, nie powiem kogo, Klaus Schwab, bardzo, bardzo ważną postać, która wprowadza wszelkie zmiany również w Unii Europejskiej, która ma wpływ na naszych polityków głównych, którzy spotykają się z nim co rocznie, nawet co pół roku spotykali się, tak, kiedy jeszcze właśnie był jakby dowodzącym głównym tejże organizacji międzynarodowej, jaką jest Światowe Forum Ekonomiczne. Tu uwaga, cytuję, 11 stycznia mamy jego słowa, który mówi, że będzie to się działo w Los Angeles z ręki człowieka na rzecz nowego porządku świata. Tak nazywa się ta cała wielka agenda, przed którą przestrzegamy. Cytując jego słowa, z popiołów Los Angeles wyłoni się inteligentne miasto. To już dawno oczywiście nie jest teorią spiskową, to ja kieruję to do osób, które dalej uważają, że, znaczy wyśmiewają, tak, osoby, które przestrzegają przed tymi miastami 15-minutowymi, twierdzą, że to będzie wspaniale zbalansowany komunikacyjnie, prawda, projekt, który ma tylko nam ułatwić życie i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ jakby to są oficjalne stanowiska tych, którzy zarządzają teraz tym światem, którzy kreują to wszystko, jak i właśnie po sytuacji na Hawajach, na wyspie, tak, ogłaszano właśnie, że zamierza wykupywać się te tereny po to, żeby zbudować tam, która właśnie ma być zaplanowana jako pierwsza wyspa tego rodzaju, tak, zbudowana od podstaw, więc kiedy zastanawialiśmy się, jak oni zamierzają w jakimś krótkim czasie, prawda, zrealizować swoje agendy i stworzyć z naszych miast właśnie tak skonstruowane, celowo zaplanowane, konkretnie, tak, pod konkretnym mechanizmem miasta. W tym momencie, kiedy zaczęły dziać się te rzeczy właśnie od 2 lat, to już wiemy, w jaki sposób zamierzają to realizować, tak? Przeważnie jest tak na terenach, które są najbardziej pożądane dla nich, gdzie wiele lat wcześniej starają się właścicieli tych ziem przekupić, tak? Natomiast kiedy im się nie udaje, kiedy tych ziem nie chcą opuścić bądź tych lasów posprzedawać, wtedy dzieją się te katastrofy jakimś dziwnym trafem, tak? Więc otwierajmy, kochani, oczy.
Kolejna z psychiatryka uciekła, leków zapomniała zabrać, odklejona od rzeczywistości wariatka, która łyka wszystkie teorie spiskowe jak pelikan. To ja mam dla ciebie dowód na pożary w Los Angeles, który prawdopodobnie zmiecie ciebie z ziemi i pokażę, kto w tych czasach jest odklejony od rzeczywistości, mając totalnie sfałszowany pogląd na nasz świat. Prawdopodobnie ten dowód dalej nie wystarczy dla ludzi tak zwanych NPC-ów, bądź tych, którzy pływają na bardzo niskich wymiarach świadomości w polu kwantowym. Robię to pod dużym ryzykiem, ponieważ nawet rzucając to na ułamek sekundy, ryzykuję, że mi ten film usuną, a nie mogę sobie pozwolić na kolejne usuwanie mi konta. W poprzednim moim filmie podawałam właśnie ciekawostki i dowody oraz powody, dla których pożary w Los Angeles nie miałyby być skutkiem naturalnym. Jednym z takich celów, dlaczego to zostało zrobione, ktoś by z nas powiedział, że głównym celem jest właśnie stworzenie programu miasta Smart City właśnie dokładnie w tym terenie, jako plan na już 2028 rok. Tutaj macie właśnie jakby okładkę tej broszury zawierającej opis tego przedsięwzięcia. Długo bym mówić, kto jest za to odpowiedzialny. Zainteresować się proszę projektami Światowego Forum Ekonomicznego, które stanowi taki nieoficjalny jakby teraz twór no, zrzeszający sobie przywódców świata, tworząc taki rząd światowy.
Tu na szybko Wam wrzucę te dowody, które musicie sobie po prostu zatrzymać. Na pierwszej mapie macie pokazany plan tego projektu, jak ma przechodzić linia komunikacyjna, tak, właśnie w planie takiego miasta. Jak tutaj widzimy właśnie na terenie Kalifornii, Hollywood, z przybliżeniem właśnie dosłownie na jakby centrum Hollywood. Na następnym zdjęciu macie mapę przedstawiającą właśnie ogniska i linię pożaru w Los Angeles obecnie oraz nałożoną tamtą mapę reprezentującą właśnie plan na te miasta. I widzimy, że linia pożaru jest jakby totalnie się uzupełnia się z tym ciągiem komunikacyjnym mapy Smart City. Te linie to są bodajże linie właśnie torów kolejowych, bo mamy tam właśnie punkty, to są te kółka, to są stacje, więc widzimy, że pożary właśnie były idealnie wzdłuż tych linii komunikacyjnych. Śmieszą nas wyśmiewywania nas w momencie, kiedy założyciel wspomnianego wcześniej WEF-u, właśnie Klaus, zapowiedział nam 11 stycznia, że właśnie miasto aniołów padnie popiołem z rąk człowieka na rzecz wyższej idei, czy nowego świata, czy właśnie no, w ramach nowego porządku świata, tak? Coś mniej więcej takiego. Ja o tym też mówiłam w tamtym filmie. Powiesz, że to jeszcze za mało, <laughs> że oczywiście przypadek, zbiegi okoliczności, prawda, wiadomo. To przejdźmy do przeszłości, do historii, ponieważ ja ciągle powtarzam, co jest dla nas kolejnym z dowodów, a nie przypadkiem, bo my zajmujemy się tymi tematami od lat. Każdy z tych poszczególnych przypadków, prowadząc nad nimi naprawdę no, ścisłe, dogłębne śledztwa, widząc identyczne właśnie związki. Więc nawet jeśli ktoś by powiedział, że ta sytuacja z Los Angeles, no dobra, pokrywa się, ma sens, ale to jeszcze świat bywa zaskakujący, to teraz przejdźmy do pożarów w Australii. I nie chcę wchodzić w szczegóły, ale tam naprawdę moglibyśmy mówić kolejne 10 minut o sytuacjach totalnie podejrzanych, które jakby sugerowały totalnie sabotaż, identycznie jak u nas z powodziami i tak dalej. Mam na myśli też Hiszpanię na przykład, bądź to, co działo się na Florydzie chwilę później, czy w Teksasie, no i w Kanadzie, przecież, że w Kanadzie niedawno. Tu macie na obrazku, musicie sobie to zatrzymać, identyczną sytuację, czyli ogniska pożarowe właśnie wzdłuż wybrzeża. Widzimy w tym samym miejscu właśnie przebiega jakby plan na tory kolejowe w ramach tego 15-minutowego miasta. Jednym z bardziej nurtujących pytań osób, które nie wiedzą, jaką technologią się takie coś robi, jak to jest w ogóle możliwe, także drzewa zostały praktycznie nienaruszone, mimo że były w samym centrum tego skupiska pożarowego, gdzie posiadłości chociaż z betonu, tak, z betonu, ponieważ wiele ludzi też tutaj chcących zabłysnąć, mówią, że przecież to są produkowane w Ameryce domy tylko z drewna, więc oczywistym jest, że spłonęły do cna, wręcz do piwnic i to nie jest żaden dowód na żadną teorię spiskową. Nie. Posiadłości akurat tego poziomu, te premium w Hollywood są robione normalnie, tak jak u nas, z materiałów znacznie bardziej stałych typu beton. Zapewniam. I one właśnie wszystkie wręcz aż po samą piwnicę, tym bardziej wśród takich czołowych właśnie postaci jak syn Bidena czy Puff Daddy, prawda? Tutaj też polecam zapoznać się ze sprawą odnośnie właśnie tuneli pod Hollywood, które ciągnęły się Pod Puffem Daddym ciągną się pod Puffem Daddy do wielu czołowych gwiazd, gdzie oczywiście zapomniałam najbardziej wspomnieć tutaj o Hawajach, bo tutaj mamy najwięcej sytuacji podobnych i które właśnie wiążą się z tymi drzewami, gdzie tam w szczególności, łącznie z niebieskimi dachami tylko, ale także właśnie, znaczy ja tu mówię już tyle rzeczy, że ten film zostanie na pewno zbanowany. W każdym razie te drzewa. Tutaj widzicie, macie znowu screena z tego planu Smart City, który oczywiście, że w tym zrównoważonym, pięknym świecie, prawda, zakłada ogrom roślinności i tak właśnie wygląda między innymi fragment takiego miasta. Stąd mamy właśnie taką ciekawostkę, która może być, może nie być właśnie wyjaśnieniem, dlaczego te drzewa tak zostały zachowane i jak to jest możliwe, to już na pewno nie w tym filmie. Tu oczywiście przybywają niezawodni hejterzy, którzy twierdzą, że no tak debile, przecież tam nie spłonęły drzewa, bo były mokre, wilgotne, proste. W momencie, kiedy jest jasna sytuacja, że w ostatnich dniach tam była właśnie susza i nie padało. Więc to jest taki klasyczny przypadek, gdzie ktoś czuje wyższość nad nami i myśli, że jest górą i podaje jeden argument, którego my możemy łatwo obalić kolejnym, myśląc, że obalił wielką teorię spiskową, która podpiera się na 20 argumentach i dowodach, które wymykają się logice, dotychczas znanym procesom czy jakimś statystykom i trudno wytłumaczyć je inaczej. Inne ciekawostki to przypominam, że Allen Carr, ta, która właśnie nagłośniła sprawę i zaskarżyła, tak, Puff Daddy'ego o to, co on jej uczynił, mówiła w swoim właśnie live'ie dużo wcześniej przed pożarami, że dojdzie właśnie niedługo do sytuacji, gdzie cały świat się o tym dowie, ponieważ będą właśnie oni niszczyć dowody, między innymi przez pożary w Los Angeles, tak? No i mamy <laughs> tutaj również właśnie pod tą drugą teorię takie podkładki. Wszelkie inne fakty, które dokładają po prostu jakby tylko formalność do tego, co tutaj dzisiaj powiedziałam, to w innym filmie. I pomyślcie sobie, że to nie są najmocniejsze dowody, które możemy Wam przedstawić, ale które są na tyle mocne, że mogą być niebezpieczne dla nas. Stąd uwierz mi, że w tym momencie, gdy jadę już tak po bandzie, mogłabym zaprezentować Ci dowód, który zmiótłby wszystkie inne, wystarczyłby Ci już pewnie całkowicie, żeby uwierzyć nam, że coś jest na rzeczy. Natomiast jest to dowód takiego formatu, którego mając swoje doświadczenie boję się wrzucać, ponieważ tak samo pierwszy raz, kiedy zaczęłam być cenzurowana, usuwana, jak ja to się śmieję, na muszce służb, ponieważ wtedy doszło do pierwszego takiego wybuchu zdemaskowania się władz amerykańskich, no to nie tylko oczywiście, całego deep state'u, przez sytuację, która działa się właśnie na Hawajach, tak? To był pierwszy taki boom ich zbrodni, które się dopuścili w ramach tego wszystkiego, co teraz robią. I wtedy ja wrzuciłam swój też 2 tygodnie przygotowywany gruby materiał, który zawierał dowód pokazujący z miejsca zbrodni, że tak powiem, technologię użytą, w jaki sposób tego dokonano. I jak naprawdę, no, obiecuję, że jak żyję w tym deep state'cie i antysystemie, nie widziałam, żeby jakieś materiały, jakieś filmy były usuwane z taką prędkością światła, jak właśnie ten, który ja tam zawarłam. Mimo że ludzie wrzucali nawet 5 sekund fragmentu, ja miałam 2 minuty tego filmu. 2 minuty. 2 minuty <laughs> aż No i ostatecznie musiałam usunąć ten materiał, ponieważ widziałam, że no jest ogromnym zagrożeniem, a był usuwany wręcz z po prostu dark webu, dosłownie w przeciągu doby. Dzisiaj mamy też takie materiały, więc ich nie przedstawię. Więc to byłby dowód, który by pokazywał, że żyjemy w świecie science fiction tak wielkim, że filmy, które nam prezentują oni, tak, żeby tą przyszłość pokazywać, to jest naprawdę pikuś. Chyba że ktoś oglądał kreskówki za czasów naszego pokolenia typu Simpsons, to ma tam przedstawione te historie jeden do jednego. Dlatego kiedy dzisiaj odnośnie obecnych wydarzeń my możemy te filmy produkować i one nie są usuwane, to jest mocno śmierdzące. Więc uwierzcie mi, że ja empirycznie badam te wszystkie zjawiska na tak bardzo szerokim spektrum.
To jest bardzo ważny wniosek, ponieważ my musimy myśleć właśnie w ten sposób zawoalowany, tak? Na tym polega jakby dochodzenie do tych prawd i łączenie kropek. Jeśli jesteś w stanie zauważyć, że coś w tym jest, to musisz też zauważyć, że kiedy mamy w tym momencie duży spór, oczywiście prześmiewczy, tak, dla nas, że my twierdzimy, że te 15-minutowe miasta, Smart City, to będzie właśnie ta największa, najbardziej brutalna, zamordystyczna rewolucja, która nie miała jeszcze miejsca na skalę historii, poza tym, że trochę w Chinach się to już realizuje, bo będzie to po prostu cyfrowe więzienie. I z tym właśnie związane jest już wprowadzanie takich rzeczy jak SCT w Warszawie, w Krakowie i we wszystkich miastach powyżej 100 tysięcy mieszkańców, na co klepnął ostatnio się nawet prezydent Duda, więc kochani pisowcy, musicie to rozumieć, kiedy będziecie oczywiście wybory, prawda, prezydenckie swoje stawiać. SCT, czyli strefa czystego transportu, tak, która jest jednym z największych oszustw, które zostaje wprowadzone, gdzie może wjechać 4-litrowy silnik bogatego człowieka, który pali 20 litrów na 100, a nie wjedzie Seicento, biednej babci, która chce dojechać do szpitala. Tylko dlatego, że normy, które dzisiaj są dozwolone, w momencie, kiedy ona produkowana miała swoje auto, takich norm nie było. Więc oczywistym jest, że nie mogła ich spełnić. A nie dlatego, że dzisiaj, gdyby te normy były przyznawane, to ona by ich nie spełniała. I najważniejsza puenta, refleksja, jaką trzeba z tego wyciągnąć, żeby właśnie budować tą taką naukę i świadomość o tym świecie, który teraz nas strzela w mordę. Jeśli środowiska lewicowe i ludzi, którzy są oporni po prostu na przyjmowanie niewygodnej prawdy, wyśmiewają nas, że te 15-minutowe miasta to po prostu będzie tylko pięknie skoordynowana dla naszego lepszego życia, tak, jakby komunikacja, że wszystko będzie pod ręką, a nie, że nas tam zamkną i będziemy mieli limity wyjeżdżania z tych stref, co wynika oczywiście z totalnie po prostu no, jakby zmanipulowanego, błędnego postrzegania władzy i polityki, jakobyśmy tylko mogli obstawiać, że mogą chcieć dla nas dobre rzeczy, a gdyby tak było, to nie byłoby Holokaustu, ani tego, co teraz się dzieje w Gazie. To jeśli teraz widzisz, co oni są w stanie robić, jaki robić atak na własne kraje, na własne ludności i doprowadzać do zniszczenia natury w sposób brutalny, udając, że są to oczywiście zmiany klimatu, co jest idealną podkładką, jakby dwa w jednym, win-win, żeby realizować kolejną swoją politykę manipulacji i kłamstwa. Podkreślam, ja nie zaprzeczam tutaj zmianom klimatycznym, tylko całej tej paranoi wokół tego i innych kłamstw z tym związanych. To możesz wziąć pod uwagę, że jeśli są w stanie zrobić coś takiego,
to czy nie są w stanie tym samym realizować tych smart city z równie diabelskim pomysłem? W równie diabelskim celu? No pomyśl. Pomyśl. Jeśli oni mają takie z myślą o nas i ułatwianiu nam życia cudowne pomysły, to dlaczego, żeby je osiągnąć, muszą robić tak diabelskie? To się kupy nie trzyma, prawda? Tym samym można by wyciągnąć wnioski, że mamy tu sytuację 3 w 1. Dosyć, że podpórka do właśnie wdrażania tej chorej rewolucji przez zmiany klimatu, w dodatku zatajnienie największej zbrodni elit polityczno-hollywoodzkich w całej historii Stanów Zjednoczonych, ale myślę, że po prostu współczesnego świata. I jednocześnie realizacja najtrudniejszego do zrealizowania i największego mokrego snu dla nich odnośnie agendy nowego porządku świata, wizji nowego świata typu Simsy. Nie bez powodu pozwolili nam się chyba zakochać w takiej grze za młodu, gdzie wydawałoby się najtrudniejszym zadaniem przekonać ludzi do tego, żeby sami na to <laughs> sobie pozwolili. Stali się dosłownie po prostu zamknięci w klatce na własne życzenie. Mistrzostwo świata. 3 w 1. Na bazie jednego pożaru. Tak robi się tą politykę. Zresztą to nie jest polityka. Tak prowadzi się świat szatana. Ludzi, którzy są opanowani tą najbardziej mroczną energią.
Jeśli nie masz naszej wiedzy, to na to, co powiem teraz, otwórz proszę głowę, ponieważ dla nas ten moment to jest oczekiwany moment, bo my czekaliśmy, aż spełnią się słowa pewnych pism, że Babilon spłonie. I dla nas ten symbol palącego się napisu Hollywood, a za nim te pożary, to jest piękny widok. Ja wiem, jak to brzmi, ja wiem, co teraz będziesz pisać w komentarzu, ale kiedy poświęcasz wiele lat swojego życia, swojej psychiki, swojego zdrowia, żeby poznać dogłębnie, doszczętnie każde zło, najmniejsze, które działo się właśnie tam, które wywodzi się stamtąd i jest kolebką, jest takim domem rodzinnym najgorszego kultu religijnego, tych wszystkich sekciarzy, którzy jednocześnie nam od pradawnych czasów tworzą świat. Tworzą świat tego złudnego szczęścia, a tak naprawdę po prostu więzienia, tej niewoli systemu, którzy w zaciszu domu, można powiedzieć, do tej pory realizowali największe zbrodnie, jakich prosty człowiek swoim umysłem nie jest w stanie pojąć. Dlatego kiedy wskazujemy na pewne rzeczy, to jest tak abstrakcyjne, że ciężko nam jest to przyswoić. Bo to nie są ludzie, jak dla mnie, którzy do tej pory w zaciszu, tak, realizowali swoją jakąś politykę, którzy realizowali jakby zadania swojej religii, swoich chorych fantazji, jednocześnie na każdym kroku największą technologią i najbardziej tajemną wiedzą jeszcze od prehistorii niszczyli nasz potencjał, niszczyli nasze zdrowie, niszczyli nasze umysły, piorąc nam głowy, robiąc ten jeden wielki mind control, właśnie między innymi przez ten Hollywood, przez te swoje filmy, te predykcyjne, które pokazywały nam przyszłość, które mają na celu też wywoływać nas strach, żeby obniżać nasze wibracje, bo ciało na niskich wibracjach choruje, gdzie przez swoje przesłania podprogowe, przez swoje znaki i symbole, właśnie w tych mass mediach, czy przez tych celebrytów, oczywiście w muzyce, którą tworzyli na konkretnych częstotliwościach, które mają właśnie pewien wpływ na nasze umysły, na totalne nas zniewolenie i opanowanie naszych umysłów oraz kontrolowanie naszej energii, tak? Tym wszystkim, między innymi porywając z 800 tysięcy dzieci rocznie w Stanach Zjednoczonych, po to, żeby robić rzeczy science fiction, tylko które pokazuje się w filmach i są dla nas niewyobrażalne, na najwyższych szczeblach hierarchii świata ustanawiając nam plany, które mają na celu sprawić, że nasz świat spłonie i teraz oni płoną dosłownie. I ten Hollywood, ten napis, to jest dla nas piękny widok. A jednocześnie to jest straszne, że trzeba to nazwać czymś pięknym w momencie, kiedy tym samym cierpią bezbronni ludzie oraz przepiękne, słynne, kultowe, legendarne tereny, które oglądamy w tych właśnie, prawda, filmach, o których pewnie nie jeden z nas marzy, żeby zobaczyć na żywo. Dlaczego Babilon akurat, to jest bardzo długa historia, ale właśnie zawiera się, jeśli pojmiemy, czym jest satanizm, czym jest kabała i wszystkie te właśnie religie wokół tego związane, w co wierzą właśnie te środowiska i czym jakby z samego założenia właśnie miał być Hollywood, co reprezentować. W skrócie mówiąc, cały Hollywood powstał po to, żeby czcić ich Boga, któremu się oddają, któremu muszą się poświęcić, jak to się mówi, sprzedać, kiedy chcą właśnie osiągnąć te jakby dla nas, wiecie, no, niewyobrażalne sławy i pieniądze, a którym jest właśnie satanistyczny król Babilonu. Jeśli mi nie wierzysz, to można to zobaczyć na bardzo prostym przykładzie w praktyce, gdzie na rozdaniach na przykład Oscarów, kiedy otrzymują statuetki w swoich podziękowaniach, dziękują królowi Babilonu, bądź właśnie takie mają konkretne swoje okrzyki, że to jest dla króla Babilona, dzięki królowi Babilonu, niech Babilon żyje i tak dalej, i tak dalej. Nawet sama ta figurka, ta postać, która tam jest, to jest właśnie starożytny Bóg, w którego oni wierzą. Więc wygląda identycznie tak samo jak właśnie posąg tego Boga, już teraz nie pamiętam, żeby wam tutaj nie mylić, którego mamy właśnie, prawda, egipskiego albo sumerskiego już. To płonięcie tego Babilonu z pewnej perspektywy ksiąg świętych, gdzieś tam spisanych, czy właśnie proroków przeróżnych, którzy zapowiadali pewne rzeczy, to nie jest do końca pozytywna informacja, że ten Babilon płonie, ponieważ to zostało zapisane jako znak czasów ostatecznych. My tak dlatego nazywamy, ciągle powtarzamy, przez co wychodzimy, prawda, na jakichś wariatów, ale za tym zawsze idzie bardzo, <laughs> bardzo głęboka i wielka wiedza i wcale niekoniecznie powiązana z religijnością, ponieważ u mnie to w ogóle nie wynika z religijności, tylko po prostu z racjonalnego osądzania, jakby weryfikowania tego, co zostało zapisane, a co jeden do jednego się w znakach szczególnych, których nie da się inaczej jakby wytłumaczyć, dzieje na świecie, jeden po drugim, tak? Natomiast dzisiaj jesteśmy w takim momencie właśnie, który też jest na to dowodem, że są to niezwykłe czasy oświecenia, jakiegoś nadchodzącego resetu, kiedy właśnie dochodzi do momentu, że zła energia, jej działalność tak przekracza szale, że tutaj musi po prostu dojść do oczyszczenia, ponieważ we wszechświecie musi być równowaga. Tym jest właśnie ta karma, tak naprawdę. To jest prawdziwa istota karmy. Więc to, co zawierają właśnie święte pisma religijne, mówiąc, że przyjdzie na przykład Jezus, tak, żeby oczyścić ziemię ze zła, to jest właśnie to, ale możemy to rozpatrywać w sposób właśnie taki symboliczny. Ale dzisiaj, właśnie w tych czasach, kiedy dzięki fizyce kwantowej jesteśmy w stanie udowodnić nauką i zrobić największy przełom, można powiedzieć, jeśli o to chodzi, gdzie nauka może udowodnić istnienie Boga, abstrahując od religii, kompletnie, odcinamy to od siebie, czyli istnienie wyższej siły dookoła nas, tutaj w przestrzeni wszechświata, w polu elektromagnetycznym, w polu kwantowym bardziej. I dzisiaj my możemy to udowadniać rezonansem Schumanna, który właśnie pokazuje nam, jak na tym rezonansie pracują właśnie te częstotliwości jej, które na przykład można nazwać energią, można nazwać wibracją, można nazwać też Duchem Świętym, patrząc na jakąś religię. Nie ma znaczenia, jak my sobie to nazwiemy, to tylko kwestia po prostu nazewnictwa konkretnych religii na przykład. I to, co właśnie badacze widzą na tym rezonansie, to widzimy, że dzieją się tam takie skoki, takie rzeczy, które nie miały miejsca od kilku wieków. Również działy się one w takim stopniu w XVIII wieku, kiedy dochodziło do rewolucji przemysłowej, rewolucji francuskiej, kiedy to właśnie wtedy ostatnio dział się największy przełom, po prostu <laughs> największa rewolucja, największe zmiany w świecie, gdzie z kolei dochodzi do czegoś, co nie miało miejsca od 2000 lat, od czasów chrystusowych, dlatego też właśnie wtedy zaczęto liczyć to jako początek cywilizacji, ponieważ wchodzimy w ogromne zmiany astrologiczne, astrofizyczne również w tym wypadku, czyli zmieniamy erę, wchodzimy w nową erę, erę wodnika z ery ryby, co pięknie nam znowu pierwszy raz tutaj wychodzi, prawda, że to jest totalna nieprawda, że religia wyklucza, przynajmniej chrześcijańska wyklucza astrologię, tylko wręcz przeciwnie, ona się ze sobą zawiera, z siebie wychodzi, dlatego mieliśmy symbol ryby, ryb, dwóch ryb właśnie w chrześcijaństwie, dlatego Jezus mówił tyle o rybach, o połowie ryb, o wszystko to oczywiście też w kontekście metaforycznym bardzo.
Oczywiście, że jest w ramach mojej misji, jeśli mam nadzieję, że mi tego tutaj nie zbanują, ale też jest utarciem nosa na tych, których ja po prostu już coraz bardziej znieść nie mogę, że takie osoby, które właśnie wyszywają, które wywyższają się, a ja nie znoszę ludzi, którzy tyłek wyżej mają niż srają, bardzo. Lubię ludzi pewnych siebie, jakby świadomych właśnie na przykład swojej wiedzy, swoich kompetencji. Ja staram się taką osobą być i wtedy też owszem mogę wydawać się być bardziej taka próżna i wyniosła, ale tylko wtedy, kiedy ja wiem, jak bardzo jestem przeświadczona o tym, że pojęłam tak wielką wiedzę, której przeciętny człowiek nawet nie miał czasu. W życiu nie będę wywyższać się przed osobą i jeszcze ośmieszać taką, gdzie wiem, że w danym temacie nie podjęłam nawet godziny życia, a ona twierdzi, że poświęciła na to całe życie. Tylko dlatego, że moja głowa jest tak pozbawiona fantazji, wyobraźni i tak totalnie zmanipulowana tym złudnym światem. Wychodzę z założenia, że wiem, że nic nie wiem, nawet jeśli poświęcam teraz całe swoje życie, żeby wiedzieć najwięcej. A osoby, które pracują od 8 do 16, potem siadają przed telewizorem i one będą mi pierdolić, że ja jestem odklejona, a on jest ten jedyny oświecony, bo on wydaje mu się, że pojął całą wiedzę świata, nie poświęcając na to nawet 5 godzin dziennie, kurwa, w miesiącu, dziennie. To ja takie osoby będę tępić, będę udowadniać, że są w błędzie i muszą w końcu nabrać pokory. I zauważyć, że zaczynają być coraz bardziej w mniejszości, że doszliśmy do czasów, gdzie to właśnie ci wariaci jedyni będą właśnie ogarnięci i głosili prawdę, a odklejeńcami będą ci, którzy na siłę, chociaż będzie się im przedstawiało po prostu jak w sensie milionami dowodów, co i jak wygląda, a oni dalej będą temu zaprzeczać tylko dlatego, że ich móżdżek po prostu nie jest w stanie tego przyjąć, to będę takie osoby cisnąć, ile wlezie, aż w końcu zmądrzeją. <laughs>